Jakiej rośliny produkuje się jedwab?
E, Jedwab nie jest produkowany z rośliny.
A z czego?
E, Pająki wytwarzają.
A jakie pająki?
Jedwabniki.
Wow.
Z bawełny?
Okej.
<laughs> Nie, z jedwabiu.
Okay. A gdzie rośnie, e, gdzie rośnie ta roślina?
W Ameryce.
W Ameryce. A w południowej czy północnej?
Myślę, że w północnej.
Jedwab y, z lenu. Len? Czekaj. Jedwab, jedwab. No, chyba z lenu. Tak.
Nie no, jedwab to z jakichś takich kwiatków chyba, coś tego typu, raczej z żadnego drzewa.
Jedwab się, nie, nie wiem, nie uprawia na polach może jakoś?
W jakim kraju uprawiają jedwab?
W azjatyckich krajach?
Jedwab rośnie na takich gałęziach, prawda? Bo ja nie wiem, czy dobrze kojarzę, że to jest na takich patykach i takie białe, czy to jest, czy to jest co innego?
Nie wiem, z jedwabiu.
Nie no, jedwab to jest roślina.
A z, z jakiej rośliny produkuje się jedwab? Jedwab to jest taki efekt końcowy, a z czego to jakby się robi?
Dobra, powiem bawełna.
Powiedziałbym, że z bawełny, ale to pewnie głupie.